Moi drodzy, następnym pytaniem, jakie postawił mi Jasiu w naszych rozmowach, są pytaniem również innych ludzi, którzy w ostatnim czasie napisali do mnie podobne pytanie. A pytanie Jasia brzmiało mniej więcej tak. Dlaczego spotyka się w kościele z niechęcią, z odmawianiem, a nawet zabranianiem przyjmowania Komunii Świętej w postawie klęczącej? I pytanie Jasia jest również takie. Jakie mamy postawy w Kościele katolickim przyjmowania Komunii Świętej, jak również czy może ktoś, czy może kapłan zabronić mu przyjmowania Komunii Świętej w postawie klęczącej? Chciałoby się, Jasiu, od razu na ostatnie twoje pytanie odpowiedzieć, że tak naprawdę to chyba tylko sam szatan może ci zabronić przyjmowania Komunii Świętej w postawie klęczącej. Postaram się krótko, tak jak uczy i mówi Kościół, w duchu posłuszeństwa w tym Kościele, odpowiedzieć na twoje i wasze pytania. Przede wszystkim trzeba na samym początku powiedzieć, że w Kościele katolickim na dzień dzisiejszy mamy trzy postawy przyjmowania Komunii Świętej. Pierwsza postawa klęcząca, druga stojąca i trzecia postawa przyjmowania Komunii Świętej na dłoni, na rękę. I można też również dodać, by nie urazić w tym momencie osób chorych lub tych, którzy nie mogą, że też niektórzy mogą przyjmować Komunię Świętej w pozycji leżącej, siedzącej. To głównie dotyczy ludzi chorych lub tych, którzy po prostu nie mogą. I jeżeli na pozycję klęczącą nie potrzebuje nikt żadnej zgody, czy ordynariusza, czy pasterzy, tak na pozycję stojącą lub pozycję podawania Komunii Świętej na dłonie, na taką pozycję potrzebna jest zgoda ordynariusza danej diecezji, pasterzy, biskupów. Powtarzam jeszcze raz, na pierwszą pozycję, postawę klęczącą, nie potrzebujesz żadnej zgody, ale na drugą, trzecią jest potrzebna zgoda i jeżeli w danej diecezji nie ma zgody na takie przyjmowanie Komunii Świętej, nie powinno się przyjmować w takiej postawie. Aby w pełni udokumentować moją wypowiedź co do postawy klęczącej, przytoczę Fragmenty listu, jaki Kongregacja do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów przy Watykanie napisała w swoim czasie do jednego ordynariusza diecezji polskiej w sprawie postawy klęczącej. Na dole teraz jest link, pod którym każdy może wejść. Jest to link do strony Episkopatu Polski i tam w dziale Kongregacja do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentalnej znajduje się poniższy list, który w tej chwili przeczytam, jak również w wersji angielskiej go tam można zobaczyć. Czytamy w tym liście do ordynariusza diecezji polskiej. Kongregacja do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów otrzymała ostatnio informację od wiernych waszej diecezji dotyczącą odmówienia Komunii Świętej tym, którzy przyjmują postawę klęczącą zamiast stojącej. Informacje stwierdzają, że takie stanowisko zostało ogłoszone parafianom. Z tego można by wnioskować, iż ta praktyka może być bardziej rozpowszechniona w diecezji, ale kongregacja nie jest w stanie tego zweryfikować. Ufa jednak, że Wasza Ekscelencja dokładnie będzie mógł rozeznać sprawę. Wniesione skargi dają kongregacji okazję do przedstawienia sposobu, w jaki ustosunkowuje się do takiej kwestii. Jednocześnie prosi o przedstawienie jej wszystkim księżom, którzy mogą potrzebować takiej informacji. Kongregacja istotnie jest zaniepokojona liczbą podobnych skarg, które otrzymała z różnych miejsc w ciągu ostatnich miesięcy i uważa odmówienie Komunii Świętej wiernemu z powodu jego postawy klęczącej za wielkie pogwałcenie jednego z podstawowych jego praw, mianowicie, aby był umacniany przez swych pasterzy sakramentami. Porównaj Kodeks Prawa Kanonicznego, kanon dwieście trzynasty. W świetle prawa święci szafarze nie mogą odmówić sakramentów tym, którzy właściwie o nie proszą, są odpowiednio przygotowani i prawo nie wzbrania im ich przyjmowania. Kanon osiemset czterdziesty trzeci, paragraf pierwszy. Nie można więc jakiemukolwiek katolikowi, który przystępuje do Komunii Świętej w czasie mszy, odmówić jej z wyjątkiem osób trwających w publicznych grzechach ciężkich albo w jawnie wyznawanej lub deklarowanej herezji względem schizmie, gdyż przypadki te grożą niebezpieczeństwem poważnego zgorszenia wśród wiernych.
Nawet jeśli kongregacja zaaprobowała prawo określa, określające postawę stojącą przy przyjmowaniu Komunii Świętej zgodnie z adaptacjami dopuszczonymi przez Konferencję Biskupów w ogólnym wprowadzeniu do mszału rzymskiego numer sto sześćdziesiąt akapit drugi, udzieliła takiego zezwolenia zastrzeżeniem, że przyjmującym Komunię Świętą w postawie klęczącej nie można z tego powodu jej odmówić. Wziąwszy pod uwagę ważność sprawy, kongregacja prosi, aby Wasza Ekscelencja szczegółowo zbadał, czy księża rzeczywiście regularnie odmawiają Komunii Świętej wiernym w opisanym wyżej okolicznościach. I, jeśli skarga zostanie zweryfikowana, poinformował danego księdza i innych księży, którzy stosują taką praktykę, aby na przyszłość powstrzymali się od niej. Księża powinni zrozumieć, że kongregacja będzie w przyszłości rozpatrywać takie skargi z wielką powagą i jeżeli zostaną potwierdzone, zamierza wszcząć postępowanie dyscyplinarne zgodnie z wagą tego duszpasterskiego nadużycia. To list do ordynariusza jednej z diecezji polskich od Kongregacji do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów przy Watykanie w sprawie postawy klęczącej. Trzeci aspekt, aspekt duchowy, aspekt mojego własnego świadectwa. Dla tych, którzy pragną głębiej przeżywać Komunię Świętą, mimo, mimo tego, że Kościół pozwala na taką czy taką postawę, czujemy w sercu, że jednak Pan Jezus nas zaprasza do postawy bardziej może głębokiej, bardziej takiej, która pokazuje moją relację z Panem Jezusem. Może warto podać przykład naszego papieża Benedykta szesnastego. Pewnie wielu z Was zauważyło, że od, od dłuższego już czasu papież nigdy nie udziela Komunii Świętej w pozycji stojącej, tylko naklęcząco. Wszelkie transmisje telewizyjne bardzo wyraźnie to pokazują. Ale trzeba zapamiętać bardzo jedną ważną rzecz, którą powiedział ostatnio yy, papieski ceremoniarz Benedykta szesnastego, ksiądz Guido Marini. Do stylu obecnego papieża bardziej należy proponowanie niż narzucanie czegokolwiek. Jednakże jeśli Ojciec Święty coś proponuje, to nie jest to jedynie przejaw osobistych preferencji, lecz wskazywanie kierunku całemu Kościołowi. Ten sam papież Benedykt szesnasty w swoim czasie powiedział też takie słowa o postawie klęczącej.
Paść na kolana przed Bogiem obecnym w Eucharystii oznacza wyznanie wolności. Kto składa hołd Jezusowi, ten nie musi kłaniać się żadnej ziemskiej potędze, choćby była największa. My, chrześcijanie, klękamy tylko przed Najświętszym Sakramentem, bo wiemy i wierzymy, że jest w nim obecny jedyny prawdziwy Bóg, który ten świat stworzył i tak bardzo umiłował, że dał nam swego Syna jednorodzonego. To słowa papieża Benedykta szesnastego wypowiedziane w Boże Ciało w dwa tysiące ósmym roku. Moi drodzy, każdy z Was ma swoją drogę świętości. Najważniejsze, abyśmy na tej drodze wiedzieli, co możemy, czego nie możemy, jakie mamy prawa i czego nam ktoś nie może zabronić. I w imię miłości tylko domagajmy się tego, co nam przysługuje. Dla mnie osobiście przemawia jeszcze jeden argument, by dobrze zastanowić się nad zaproszeniem do głębszego przeżywania Pana Jezusa w Komunii Świętej, w Kościele, w postawie klęczącej. Ten argument to większe bezpieczeństwo przed wynoszeniem Najświętszego Sakramentu przez różne sekty, przez osoby opętane i tak dalej. Dlatego, że ta postawa stojąca często jest przyczyną, że osoby podchodzące do Komunii Świętej przyjmują, oczywiście nie spożywając Najświętszy Sakrament, wynosząc go szybko z kościoła i jest przeznaczane na tak zwane czarne msze, na profanację i tak dalej. Postawa klęcząca byłaby blokadą dla ducha, który prowadzi taką osobę do przyjęcia Najświętszego Sakramentu. Diabeł nie jest na tyle pokorny, żeby uklęknąć przed Panem Jezusem i przyjąć Go do siebie. Dlatego ta postawa by zabezpieczała na pewno przed wieloma profanacjami Najświętszego Sakramentu. Moi drodzy, papież Benedykt szesnasty, który nigdzie i nigdy nie wyraża się z pogardą wobec tych, co przyjmują jeszcze Komunię Świętą w innej postawie. Gdyż on, tak jak powiedział yy, papieski ceremoniarz Guido Marini, proponuje, zachęca, zaprasza. I myślę, że to jest droga dla wielu z nas. Swoją postawą, swoim świadectwem zachęcajmy innych do głębszego przeżywania tego momentu w Najświętszym momencie przyjmowania Komunii Świętej. Niech to doświadczenie głębokiej wiary, głębokiego przekonania, postawy nie będzie dla ciebie momentem potępiania drugiego człowieka, bo to nie będzie wtedy miłe Panu Bogu. Jeśli odkryłeś głębię swojej postawy, przyjmij to jako dar. Niech inni, widząc ciebie, przekonają się, że to jest dla nich potrzebne. Tak szczerze mówiąc, to jeśli bym naprawdę uwierzył, kto w tym momencie do mojego serca przychodzi, to gdyby ktoś po przyjęciu Komunii Świętej zapytał mnie, ile osób przed tobą stało, albo z boku stało, albo z tyłu stało, czy tylko ty przyjmowałeś w pozycji klęczącej, czy ktoś jeszcze, to gdybym szczerze przeżywał realną obecność Pana Jezusa w moim sercu, to powinienem na takie pytanie odpowiedzieć: wybacz, ale nie pamiętam. Nie pamiętam, bo w tym momencie byłem już z Nim jedno. I to jest postawa, która ma nas zapraszać do tego, by inni odkryli moją, Twoją głęboką wiarę. Dar Bożego przekonania nie może stać się narzędziem potępiania, oceniania drugich ludzi. Czas na świadectwa nadchodzi w tym momencie w Kościele, ale także w Twoim życiu. Daj świadectwo sobą z miłością, a wtedy Bóg będzie błogosławił Tobie i tym wszystkim, którzy widząc Ciebie, będą się budowali i będą widzieli, że czynisz to z serca, a nie po to, żeby być powodem zła, powodem niepotrzebnych słów. Drogi Jasiu, moi drodzy, na końcu jedno ważne zdanie, które nie będzie klamrą zamykającą nasze rozważanie. Wchodź coraz głębiej w relację z Nim podczas komunii. Rozkoszuj się postawą, którą ukochałeś w postawie klęczącej, ale strzeż swego serca przed tym, by narodziła się w tobie pewność, która może być pierwszym krokiem do działania poprzez ciebie złego ducha. A tą pewnością jest, nie daj Boże, narodzenie się pewności, że jestem lepszy od innych. Nie, nie jesteś lepszy, ani ja, ani ty. Mamy być tylko świadectwem. A świadectwo ma to do siebie, że będzie przyciągało, a nie odpychało innych ludzi.